I cześć, siemanko, mędeczki, witam was w kolejnym odcinku. A dzisiaj wbijemy sobie Lou na dwudziestą rangę. Ale jeszcze przed tym yy, zachęcę was do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, bo już mój kanał się coraz bardziej rozwija. I teraz bardzo jedna sprawa do was. Yy, proszę napiszcie Denobek serduszko, ponieważ jestem po trzy godziny temu miałem live około. I powiem wam jedno, Denobek mi wysłał trzydzieści dwa złote w donejcie. Yy, Darylek mi wysłał siedem złotych, ale on dwa złote, bo chciał, żebym go zapisał na koszulce tylko i żeby, żebym go dodał do znajomych. Więc Denobek, jeśli to oglądasz, yy, napisz w komentarz coś, po prostu, nie wiem, jesteś, no po prostu najlepszy jesteś, Denobek. Ale jak mówiłem, dzisiaj sobie wbijemy Lou na dwudziestą rangę. Oczywiście jutro godzina dziesiąta zapraszam was na live'a. Będę streamował przez pięć godzin, więc myślę, że jutro tak z pięćdziesiąt subików wbijemy, bo widzowie, chwila, muszę lepiej sobie usiąść. To, to było złe. Czekajcie, lecimy dalej. Damy radę, widzowie, co nie? Zagadałem się troszkę na początku. Oj, byczku. Byniu. Oj, byniu. Oj, byniu, byniu. Napiszcie też w komentarzu, czy podoba wam się, jak streamuję, czy fajne są streamy w ogóle. Bo ja myślę, że tak. Jakie szczęście, widzowie! Ja już się bałem. Dobra, mam z nim teama. Więc jeszcze raz wam przypominam, jutro będzie live, widzowie. O, on jest obity. Aj, na hita, nie miałem szans. Ale widzowie, jest już dwudziesta ranka, widzowie, widzicie? Sprawdźmy jeszcze, jest, który jestem w tabeli wyników.
Lokalne zadymiarze. Zejdziemy sobie na dół. sto trzydziesty dziewiąty widzowie. Ja dzisiaj przez noc wbijam top dziesięć. Wbiję sobie na siedemset pucharków sobie wbiję tego lub dwieście pucharków, więc dzisiaj w nocy sobie przypuszuję. Jeszcze jedną gierkę sobie zagram z wami. Tylko że mam dopiero czwarty level na nim, więc trochę trudno mi będzie, ale myślę, że dam radę. Może jeszcze ze skrzynek coś dropnę. Oj, nie wiem, co ja robię, czemu ja to robię. Dobra. Jest easy, easy boy. Nie no, ja muszę uciec. Dobra, mamy teama, widzowie, mamy teama, teama mamy. Czemu on niszczy tą skrzynkę? Musiałem to zrobić. Został Rico. I łatwiutko widzicie, widzowie, widzicie? Nawet z czwartym levelem można sobie wbijać Luna wysokie pucharki. A w sumie co mi tam, wbijemy sobie jeszcze plus dziesięć może, zrobimy jakiegoś winka na odcinku. Już trzeci raz ostatni też przypomnę, że jutro od godziny dziesiątej do godziny piętnastej będzie live pięciogodzinny, na którego was serdecznie zapraszam. Dobra, mamy tego cuba. Bez cubów trochę lipa, jak na moim levelu. Dobra, dostał raz. No widzowie, naprawdę jaki to jest oszust. Gdybym... Nie, ja takich, ja takich zabijam. Dobra widzowie, to by była ostatnia gierka na, na dzisiaj. Ja się z wami żegnam. Do was do zobaczenia, do jutra, do live'a. Yo, trzymajcie się.